No, brakuje mi słów, bo ja się rozklejam, jak widzę takie piękne dzieciaczki grające ślicznie. No i, i mamy, i mamusie, i tatusiów, i wujków. Słuchajcie, jest to coś niesamowitego, a jest to Lubelska Orkiestra Rodzinna. Wielkie brawa dla nich. Ta orkiestra działa od zeszłego roku, a składa się z muzykujących rodzin. Jakie to są rodziny, to Kostrzewscy, Wach, Skrzypek, Pietraszak, Kowalscy i, i Łozowski, to szef tutaj, Przemek Łozowski, szef tej kapeli rodzinnej. To są takie rodziny. Najmłodszy uczestnik kapeli ma cztery lata. Który to jest? Jest tu dzisiaj czy nie? Jest, a jest Rozalka, tak. Jest jeszcze młodsza, aha, no widzicie, czyli trzy lata jeszcze, to? No, pięknie. Rodzą się cały czas y, następni członkowie kapeli, super, to jest piękne właśnie. A najstarszy uczestnik y, kapeli ma ponad czterdzieści lat, czyli no, czyli jest jeszcze całkiem dobrze. <laughs> Aha, no i co? Zagrają nam, a na jakich instrumentach, no to widać, że skrzypce, wiolonczela, cymbały, akordeon, czy że harmonia, czy rzędowa to jest? Nie, to jest akordeon, dobra. Akordeon. Akordeon i bębenek. No i co tu jeszcze więcej? No i pewnie jakieś też gdzieś będą fujarki za jakiś czas, nie? I różne instrumenty, no. Kochani, zagrają nam różne melodie i zabawowe, i no właśnie takie taneczne. I jakie to będą jeszcze? Lubelskie ogólnie, dobrze. No to kochani, jeszcze raz im krzykniemy hej i niech pięknie grają, nie? A my tu w Kazimierzu Lubelskiej Orkiestrze Rodzinnej hej!